Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to w miarę specjalny odcinek, jeżeli chodzi o mój kanał, ponieważ niby mamy drużynę tygodnia, niby mamy letni żar, który już wyszedł wcześniej, niby mamy Rashforda, ale też mamy dwie karty, czyli Musa i Kenta w drafcie i udało mi się już rozpocząć drafta z Kentem. Wybrane trzy karty, ale najważniejsze jest to, że mamy go. I patrząc po statystykach, mam nadzieję, że to będzie najbardziej O P karta w grze. Zaraz to przetestuję. Ale jeżeli mówimy o samej recenzji, to to myślę, że można bardziej potraktować jako odcinek ciekawostkowy, ponieważ ja nie zaliczyłbym mojej opinii jako recenzję, więc wybieram sobie składzik już po prostu na timelapsie, no i zaraz się widzimy.
That it feels right, feels right. So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up, you can have it all. Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella loved, even when
Okej, więc skład wygląda w taki sposób. Na pewno to nie, jeżeli chodzi o drafty, to nie jest jakaś niesamowita jedenastka, ale w trakcie meczu zamiast Westergaarda będzie wchodził na środek obrony Wan Bissaka, a na prawą obronę będzie wchodził Berisha albo Cuadrado, zobaczymy, kto będzie bardziej pasował. No jak tak patrzę, mógłbym to zrobić już w ten sposób i po prostu zostawić sobie tą jedną zmianę na później. Więc skład gotowy, no i przechodzimy do meczu. Mamy pierwszego rywala, więc zobaczmy tylko, jaki ma skład. Dobra, i co my tutaj mamy? Pokaż, jaki tutaj masz. I jest Eusebio, mamy Gorincze, ale skład sam w sobie też na pewno nie jest na jakimś wysokim poziomie. Na pewno trzeba wykorzystać to, że środkowa obrona nie jest w ogóle praktycznie na zgraniu, bo jeden ma pięć albo cztery, a drugi ma pięć. Więc no po prostu zobaczymy, jak będzie szło. Nie, czy, czemu to tak przeszło? Dobra, zaczynamy w bardzo dobry sposób.
Mhm, okej, dobra. No to wydaje mi się, że na tej pierwszej rundzie chyba <laughs> zakończymy tego drafta. Może jednak Kante, dobry strzel. Rzut rożny. <laughs> Dobra, podanie do Owena. I czy... Dobra, jest. Ma mamy dwie dwa do jednego i teraz tylko spróbować to odrobić. Dobra, Kent biegnie z tym skrzydłem, żeby tylko ciebie nie dogonili. Wchodzimy do środka. Dobra, mamy jeszcze piłkę. Kent.
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
Podanie. Podanie drugie i...
There's no telling you're the right girl, so I can only say
O Boże. Chyba że tu jeszcze Kante. Dobra, mamy dwa do dwóch. No i teraz no po prostu spróbować wygrać ten mecz.
that it feels.
Gościu będzie robił jakieś, jakieś zmiany pewnie, ale zobaczymy, kogo wpuści.
I can only say that it feels right.
No chyba że tak. Przechodzimy do drugiego meczu. Dobra. Po chyba dwóch albo trzech minutach wyszukiwania mamy wreszcie kolejnego przeciwnika. No i mam nadzieję, że po prostu przy remisie nie wyjdzie. A tutaj skład jest w miarę okej, ale wydaje mi się, że na ten etap gry no mogą usypnąć lepiej.
This is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.
Dobra. I no strzel to w końcu! Dobra. Mamy pierwszą bramkę, tylko kto tutaj to strzelił, bo nawet nie mogę zauważyć. I Owen.
Wanna know what you gonna do?
Owen, <laughs> co ja mówię? Steven Gerrard, czyli no jak na razie tylko Anglicy.
Admit it, you got me feeling hella loved, even when it's
Jacy Anglicy? Przecież jeszcze Kante był.
love, young shot.
Dobra. Widzę, że De Jong wychodzi, ale mamy akcję, podanie i mamy dwa do zera. Tylko czy teraz to był wreszcie Kent? I wydaje się, że już po prostu, że to musi być Kent.
Find the right words, and there's no way this is real life.
Jestem ślepy, czy...
Girl, so I can only say that it feels right.
Dobrze, że mamy tego Kante, bo nie wiem, jakby nasza defensywa wyglądała, ale teraz jeszcze mam piłkę. Podanie do Owena. Jakieś mikroruchy. Podanie... No nie do tego, ale ten też może być. I Kent na trzy do zera. No i trzech Anglików strzela, ale no na Kenta liczę o wiele bardziej. Przeciwnik bierze pauzę, ale czy wyjdzie?
Na razie, na razie nie wychodzi. No ale no, zobaczymy, czy robię zmiany. Ale no jednak mi się wydaje, że robię zmiany, no. Dobra, mamy jeszcze trzy minuty i kolejną akcję, po której możemy strzelić bramkę i wchodzi Messi. Spróbujemy jakoś skrzydełkiem, podanie, strzał i mamy cztery do zera. No jak na razie gościu nie wychodzi. Zobaczymy, czy wyjdzie dopiero później, czy może w ogóle nie wyjdzie. No ale wydaje mi się, że no raczej wynik już jest rozstrzygnięty. No po statystykach, no może ta dokładność podań nie jest najlepsza, ale no wydaje mi się, że dominacja jest naprawdę mocna. I teraz trochę mi się wydaje, że możemy się pobawić, to Kent wchodzi na napastnika, na lewe skrzydło wejdziemy z Ronaldo, a na prawe damy sobie, a niech będzie Griezmann. Zobaczymy, czy to trzy słabsze będzie przeszkadzać. Teraz Campbell musisz gonić. Mógłbyś chociaż tego Zidana przepchnąć, ale nie... Jakiego gościu ma niefarta, to jest hit, ale... No, że z tej sytuacji nie strzeli, no to już raczej mogę być spokojny. Dobra, Kent wybiega i myślę, że no tu już jest raczej wynik przesądzony. Mamy pięć do zera. No i no gościu już mógłbyś wychodzić. Nie, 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 nie. Czasem te moje podania, nawet nie myślę, co ja w tym momencie robię, ale tak się zwykle kończy. Nie, no mówmy się, to nie, nie może tak wyglądać. Nie, od, przepchnij go. Uff. Ale tak muszę jeszcze powiedzieć, że na te dwa mecze Leno naprawdę dobrze się sprawuje, a, a myślałem, że będzie bardziej przeciętny. Nie, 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 nie. Zaczyna się robić nieciekawie, no chodzi, no mam nadzieję, że w te osiem minut, uznajmy, że trzy doliczę, no to tych trzech bramek nie odrobi. Dobra, mamy Ronaldo. To nie miało tak wyglądać, ale no może jeszcze coś z tego wyjdzie. Uj, dobra, mamy rzut wolny. Wyda- Czy to jest karny? No, nie jestem w tym momencie pewien wolny, dobra. To robimy to standardowo, tak jak ja to zwykle robię. Podaję do Cuadrado.
I... No dobra. No nie miała to tak wyjść, ale uznajmy, że mecz już powinien się skończyć. Tylko ostatnia piłka. pięć dwa. No i zobaczmy tylko statystyki, jak wyglądały w drugiej połowie. Na pewno lepiej mu szło, ale no raczej po samych statystykach i tak powinienem raczej ja wygrać. Mamy drugiego przeciwnika, drugiego, po prostu z drugiej rundy, bo ogólnie jest trzeci. Ale czy będzie miał jakiś dobry skład? Na pewno nie mogę powiedzieć, że jest to słaby skład, ponieważ ma Ronaldinho, ale ten Lois bez grania trochę mnie cieszy. Zobaczymy, jak będzie szło. No i liczę, że po prostu będzie jeszcze słabszy niż poprzedni przeciwnik, albo po prostu na tym samym poziomie. Dobra, ja nie wiem, jak Messi przeszedł, ale może jeszcze coś się uda zrobić w tej akcji. Jeszcze raz wchodzimy do środka. Podanie do De Jonga. No, na pewno nie do... Okej. Myślałem, że będzie spalony. I chciałem bardziej podać w stronę Kenta czy jakiegoś Kante, ale jeżeli to tak wyszło, no ja nie będę narzekał. Według mnie powinien być na spalonym, ale jeżeli nie był, lepiej dla mnie.
So I can only say that it feels right. It feels
Kante, podanie do Owena. No i dwa do zera.
right. It feels right.
Nie wiem, dlaczego muszę się przez cały mecz
That it feels right.
trudzić, żeby strzelić jakąś jedną bramkę przez tam dwadzieścia trzydzieści minut, a potem strzelić dwie tak naprawdę, można powiedzieć, że po kick-off glitchu, ale no jest dwa zero, no ja na pewno nie powinienem narzekać. Dobra, mamy Kantę, no i tym razem już możesz to strzelić. I strzeli to, mamy trzy do zera. No i no podobna sytuacja jak w poprzednim meczu, nie? Tylko liczyć na to, że strzelę więcej bramek, a że gościu po jakimś czasie po prostu wyjdzie.
Felt like this is in the cut. Everybody tuning in.
Statystyki po pierwszej połowie na pewno już wyglądają o wiele lepiej niż w poprzednim meczu, ponieważ no, mam o wiele zdecydowanie więcej dokładności podań, a po samych statystykach no też tutaj jest o wiele mocniejsza przewaga. I tak jak w poprzednim meczu zmieniamy sobie Kenta z Owenem, a teraz po prostu wstawię sobie Neymara, a Messi na razie zostanie.
Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one.
Okej. Chciałem powiedzieć, że to nie ma prawa bytu w jakikolwiek sposób zadziałać, ale zadziałało. No i no, typowa bramka po kick-off glitchu, no. Ze zwykłej akcji raczej z główki się nie strzela, szczególnie w, po takiej wrzutce.
Mamy Neymara, Kencik i no, pięć słabszej, przydatne, więc no, no te tak samo jak po prostu poprzednia bramka, no typowo po kick-off glitchu, ale na pewno no ta już w lepszym stylu. Nie wiem, co tu się właśnie stało, ale spróbujemy to jakoś wykorzystać. Idzie Kent, strzał. No i mamy pięć do jednego. Naprawdę nie mam pojęcia, co przed chwilą się wydarzyło, ale dla mnie lepiej. Nie, nie trafisz tego. No chyba że ja się ruszę bramkarzem w taki sposób, że będzie miał połowę bramki pustej, no to wtedy już może tak. Kent. Zejście do środka. No i mamy. Mamy kolejną bramkę Kenta. Czy to jest już trzecia? Na pewno to jest trzecia, ale nie wiem, czy to jest czwarta. Po prostu już się trochę zagubiłem z jego bramkami. No ale tutaj, no ładnie przeleciał pomiędzy nimi. Tylko teraz, żeby to... No. Dobra, mamy rzut wolny. No na pewno z tej pozycji nie będę strzelał, tylko chcę zobaczyć, jak wyglądają statystyki Kenta. No na pewno nie są za dobre na wykonywanie wolnych, więc sobie to rozegramy na... Okej. Przechodzimy. I kolejna brameczka. Po, wydaje się, że naprawdę dobrej akcji Kenta. No i wydaje się, że już mogę to powiedzieć, przechodzimy do trzeciej rundy. Już raczej ostatnia akcja meczu. Spróbujemy może jeszcze strzelić jedną bramkę. Tutaj, no, no, no ten podań na pewno nic bym nie zrobił. No i koniec meczu. Możemy przechodzić już do tej trzeciej rundy tak naprawdę. No po trochę pomęczeniach, no bo już po strzeleniu tam pięciu, sześciu bramek, no już mógł wyjść. Kent dziesięć zero ocena, cztery bramki, zero asyst niestety, ale wydaje się, że nie można na niego narzekać. Tutaj mamy czternaście strzałów, jedenaście celnych, dobra dokładność podań i myślę, że ten mecz można zaliczyć do raczej pozytywnych. Dobra, mamy czwartego przeciwnika, trzecia runda, no i zwykle moje mecze, mecze, moje drafty wyglądają w taki sposób, że przechodzę do trzeciej rundy i w trzeciej rundzie przegrywam i skład, no jest na taki, który no już by mógł ze mną wygrać. Zobaczymy, czy da radę wykorzystać tego Nazario, ale przechodzimy do meczu i licz na to, że będzie naprawdę ciekawy mecz. Nie, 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 o ku-, ale mu do miejsca zostawiłem, ale chociaż dobrze, że bramkarzem ruszyłem. No i na szczęście jeszcze nie ma jakiegoś pozytywnego wyniku dla niego.
Gościu się tak kręci, że sam nie wiem, co mam zrobić. Nawet nie umiem mu piłki odebrać. Teraz jest taka dziura. O Boże święty. No i się zaczyna, tak jak myślałem właśnie, że trzecia runda. No i już będzie koniec marzeń o wygraniu drafta. Ale no, nie wiem, no spróbujemy jeszcze coś tu ugrać, chociaż no naprawdę wątpię, że coś się tutaj uda zrobić. Dobra, Messi na skrzydełku. Podanie do środka, do Kenta. Spróbujemy tutaj jakoś Kantę uaktywnić i mamy dwa do jednego. No, zbytnio łanka, bramka, łanka. Zbytnio ładna bramka to w moim wykonaniu to nie była, ale no już lepiej tak, niż po prostu nie strzelić w żaden sposób. Nie wiem, co się wydarzyło w tym momencie, ponieważ przez chwilę nie patrzyłem na ekran FIFA, ale no okej. Ta akcja szybko poszła. Chyba że ta akcja pójdzie tak samo szybko jak ta. Dobra. To da radę? Nie da rady. Chyba że jeszcze coś tutaj uda się strzelić Robertsonem. Podanie do środka. Messi. Tak, dokładnie. Koniec pierwszej połowy, a jak patrzę na statystyki, no tutaj no na pewno lepiej wcześniej, ale jeżeli przegram z tym gościem, naprawdę nie będę dyskutował.
What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? This is just for us now.
Nawet
Yeah, I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
musi Messi
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right.
Trzecia kolejny.
Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right.
Rosario się Rosario.
That it feels right.
Nie no,
Feels right.
nie spodziewałbym się.
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
Zastanawiam się,
Everybody tuning in, but this is just for us now.
We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that.
Nadaje. No to po prostu próbujemy.
Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me whip it up.
No więc szybciutko Kenta ma obniżony
I'll admit it, you got me feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah.
ale to jest taki
I won't stop charging, the going come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right.
Ponieważ myślę, że
It feels right. It feels right.
lepiej dla mnie i jak zwykle lepiej. Podsumowując samego Kenta, jak jego karta osiem cztery to była taka karta do sprzedania do wymiany, yy, tak, grając po większość stron. Jeżeli macie Kenta, to go kochać, jeżeli go nie ma Kenta, to go nienawidzić.
It feels right.
Ja osobiście miałem Kenta, naprawdę nienawidzę, ale na pewno to nie była karta, którą ta wersja ogólnie spokojnie Kenta, to fajny zawodnik,
It feels right.
musiała być dobra, ale w rękach lepszego gracza niż ja, no bo umówmy się, ja jestem typowym graczem Golda dwa, Golda dwa, Golda trzy, Golda dwa czasami sobie tam wbiję.
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
No i moja recenzja na temat jego jest raczej zbędna, ale jeżeli mam powiedzieć, jakie miałem wrażenia z, z, grając osiem cztery a dziewięć trzy, no to różnica jest kolosalna.
Everybody tuning in, but this is just for us now.
Żeby spróbować jeszcze coś trafić z tego draftu, jak i z nagród za Division Rivals, żebym po prostu miał jakieś karty. Pewnie dzisiaj wyjdzie Firmino, to żebym miał chociaż jakieś karty na przepałkę do niego. Pewnie zacznę robić dzisiaj Bruno Fernandesa, to też będę miał jakąś dziewięćdziesiątkę, dziewięćdziesiąt jeden, ale żeby chociaż jakieś dwie specjalne karty tutaj wypadły. Co najmniej osiem sześć. Dobrze by było. Mamy ekrany, a tutaj jest to Inform? Tak, jest to Inform, Meksyk, napastnik Jimenez. osiem trzy. Wydaje mi się, że jak na paczkę za piętnaście tysięcy naprawdę nie jest źle. No i po wszystkich paczkach za piętnaście tysięcy przechodzimy do tych najważniejszych i najlepszych. Zaczynamy od paczek za trzydzieści pięć tysięcy i liczyć po prostu, że wypadnie jakikolwiek walkout. Tutaj Mamy ekrany. Jest walkout zwykły, co dziwne. Jest Chorwacja. Proszę o Modricia. Trzeci raz z rzędu trafiam Rakiticia, ale to zawsze jest no w okolicach dwudziestu do dwudziestu dwóch tysięcy. Druga paczka. No, tak jak chciałem, na razie był Jimenez, Rakitic, ale o jeden jeszcze walkout bym prosił tutaj. Niestety nie ma ekranów, ale no to jednak paczka za trzydzieści pięć tysięcy, więc tutaj zbytnio nie ma czego się spodziewać. No i dwie najważniejsze paczki. Paczki za pięćdziesiąt tysięcy, idziemy do pierwszej. No i zobaczmy, czy będą chociaż jakieś ekrany. Mamy ekrany, a tutaj jest karta Headliner, Hiszpania, S P D. Um, myślałem, że to był Headliner. I no raczej na <laughs> taką kartę nie liczyłem. Oprócz niego jeszcze Pawlenka, więc raczej paczka w miarę okej, ale no myślałem, że to będą bohaterowie nagłówków. Liczyłem na to. No i ostatnia paczka. Zobaczmy, czy chociaż w jakimkolwiek stopniu można powiedzieć, że się zwróci. No zwrócić się na pewno zwróci, bo to są paczki darmowe, ale mamy ekrany i nie ma walkoutu, więc chociaż osiem pięć i napastnik Quagliarella osiem trzy. No więc co? Ja dziękuję wam za obejrzenie. Ja już osobiście chcę skończyć ten odcinek, ponieważ trwa już on ponad godzinę. No i co? Prawdopodobnie widzimy się jutro, albo po prostu jak wyjdzie coś ciekawego w Fifie. Siema!